Hello!
Cześć, jesteśmy tu znowu.
Tak, jesteśmy tu znowu, ja z Danielem i tym razem Daniel ma do mnie pytanie.
Tak. Zawsze chciałem zadać to pytanie, ale się bałem, a dzisiaj się nie boję.
No. <laughs> Mhm.
<laughs> Powiedz, Katrin, jak to jest być osobą w ogóle dwujęzyczną, taką native dwujęzyczną?
Tak. E, pomimo tego, że dużo osób, e, łącznie z Danielem, uważa, że mój polski jest trochę śmieszny. <laughs>
Ja dzisiaj generalnie pierwszy raz rozmawiamy po polsku, bo zawsze te lekcje były po angielsku, więc ciężko było mi się przyzwyczaić, ale bardzo płynnie zmieniamy języki w ogóle, jak, jak gadamy.
e, tak, tak. Tak, jesteśmy trochę jak w Chicago, jak w Jackowie.
<laughs>
Natomiast jeszcze nie mieszamy słów, e, w jed-, słów na przykład angielskich w polskie zdania, tak jak w Jackowie, nie? Przynieś mi tea, bo jestem hungry, nie? Albo thirsty. To jeszcze nie. My mamy parę zdań takich, parę takich.
Jeszcze nie, ale, ale tak, ale zmieniamy jakby całe zdania, nie? Odpowiadamy w innym języku albo coś, jak, nie wiem, ale płynnie to wychodzi. Natomiast właśnie, Katrin, powiedz, jak to jest właśnie, nie wiem, zaczynasz coś oglądać i w ogóle orientujesz się, w jakim to jest języku, czy jak to działa?
E, to jest bardzo ciekawe. Czasami mam tak, zwykle wiem, w jakim języku mówię, ale tak raz na rok, naprawdę nie częściej, raz na rok mi się zdarza, że siedzę, mówię w jakimś języku i sobie myślę, w jakim ja mówię, czy ja w dobrym mówię. I tak jakbym rozpoznawała tą osobę, że ten język jest do tej osoby, do tej, do tej, tak? Jakieś tam podświadomie. Natomiast miałam bardzo śmieszną historię, jak oglądałam dziewięćdziesięciominutowy film animowany dla dzieci.
Dawaj, opowiadaj.
Dobra, to jest bardzo śmieszna historia. No więc y, będzie to też w nawiązaniu później, bo to nie taka sama historia bez sensu. Będzie zaraz też nawiązanie do tego, jak to jest uczenie się z kontekstu i będzie wynikało z tej historii, więc czekajcie na koniec historii. I teraz tak, wyobraź sobie, Daniel i wy wszyscy, że oglądam dziewięćdziesięciominutowy film dla dzieci animowany i myślę sobie tak, o matko, o matko, ale beznadziejny jest ten, ten cast, czyli te osoby, które wybierały dubbing, nie, w tej Polsce, tak beznadziejnie dobrały do tych zwierząt, y, tych, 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 te, te, te głosy.
Głosy. Mhm.
To jest tragedia! Oglądam czterdzieści pięć minut w takim wkurzeniu, mówię, no nie wierzę, nie wierzę, to jest tragedia, jak oni mogli w tej Polacy dobrać tak fatalnych aktorów do tego, ten, ten kot nie pasuje mu ten głos, temu psu nie pasuje, koniowi nie pasuje, lwu nie pasuje, kto to dobierał?
No to czasem się tak faktycznie zdarza.
No, ty jeszcze mi, ty mi opowiadałeś, że tak, i co powie, co tam było, Daniel, z Gwiezdnymi Wojnami?
Ja też miałem taką sytuację jedną, tak. Z Gwiezdnymi Wojnami. Tak.
Co tam było?
No, no właśnie tak było, że to była wtedy już ta nowa saga i przez przypadek z bratem poszliśmy na wersję dubbingową.
Aha.
Nie pamiętam dlaczego, czy tak po prostu nie było innych miejsc, bo to było w okolicach premiery czy coś, ale
A, a dodam, że Daniel ma brata bliźniaka, także jest ich dwóch. Uwaga!
tak. E, I no i po, po kilkunastu minutach no musieliśmy wyjść, bo nie dało się tego po prostu oglądać, tak?
Wiem, ja przeżyłam to sama też. Z Harry Potterem uważam.
No. No dobra, ale opowiadaj ty i co dalej?
E, I w końcu poszliście e, oglądać normalną wersję?
Tak, no i jak wyszliśmy z seansu, to żeśmy poszli po prostu na wersję już z napisami i dało się to po prostu y, obejrzeć, tak?
Tak.
I, i oczywiście film super, natomiast no, dubbing potrafi y, zniszczyć wszystko, nie?
Zniszczyć wszystko. Tak.
Zniszczyć całą przyjemność po prostu. No i to jest tak samo jak y, też innych języków, tak? Czyli jak uczysz się angielskiego, to angielski, francuskiego francuski, francuskie napisy i hiszpański, hiszpański i tak dalej.
Mhm. Tak jest.
Po prostu no, trzeba funkcjonować z tym językiem, znaczy czytać ten język, którego, który się słyszy, tak? Ale zostawmy to, a wracając dalej do, do tego e, twojego wydarzenia.
Tak jest. Tak. Więc moje niesamowite wydarzenie, które pod tytułem oglądam bajkę dla dzieci. Oglądam, oglądam.
Kto chodzi na bajki do dzieci do kina?
Nie, ja, ja byłam akurat w domu i oglądałam na komputerze.
A, okej.
Tak.
Okej.
Chociaż zdarzyło mi się, słuchajcie, i to nie jestem sama.
Nie, dobrze, ja byłem na Królu Lwie jakiś czas temu.
<laughs> No jestem na tak stara, że ja byłam na Królu Lwie dwa razy. W tym na tym starym też byłam.
A to ja też, to ja też, to w takim razie jestem tak samo stary.
<laughs> Tylko ja byłam troszkę większa. E, pytanie, czy mogłeś wtedy pić alkohol już? To jest, nie, no właśnie.
Nie. <laughs>
No comment. I teraz tak, oglądam swoją bajkę dziewięćdziesięciominutową i koło czterdziestej piątej minuty, po przeklęciu wszystkich polskich y, osób, które wybierają ludzi do dubbingu, ja się zorientowałam, że ja oglądam amerykańską bajkę w języku angielskim.
Słucham?
Tak? Że to w ogóle nie był żaden dubbing, to po prostu ja jak klełam na kogokolwiek, to klełam na amerykańskich tych castingowców, którzy wybrali nieodpowiednie gwiazdy amerykańskie do...
Mhm. I głosy nie pasowały, ale język był ten sam po prostu.
Głosy nie pasowały. I ja wtedy pomyślałam sobie, o kurczę, o co tutaj kaman? I ja wam powiem, o co chodzi z tym kontekstem. To jest coś takiego, jak przychodzą do mnie uczniowie i mówią, świetny film oglądałem. O czym? Słuchaj, no, był taki marmurowy zamek, potem on się zapalił na zielono i wybuchł na czerwono. Ja mówię, no to powiedz mi to po angielsku.
Ja nie wiem, jakie, ty, jakie oni filmy oglądają, co ty im polecasz?
To był taki, taki przykład, yy, który bardziej pokazuje to, co się dzieje w mojej głowie, a nie, nie w telewizji.
No, oczywiście, żartuję. Nie w filmie.
Tak. I chodzi o to, że co ja chciałam, aby oni zrobili? Aby powtórzyli dokładnie to, co usłyszeli w filmie. Ale nie byli w stanie tego zrobić. Bo co się dzieje, jeśli chodzi o to uczenie z kontekstu? I co się stało wtedy, jak ja nie rozumiałam?
Chodziło o to, że w momencie, kiedy ten e, angielski dotarł do mojego czoła, prawda, on się przekształcił tu na poziomie czoła w, w polski i już do Polski, jako polski dotarł do mojego uszu i mózgu i ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest, to jest e, tak, nieświadomie.
Przetłumaczyłaś go po prostu nieświadomie.
I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że jak wy wszyscy oglądacie z kontekstu, chcecie się uczyć, to chodzi o to, że z kontekstu można zrozumieć, ale dzieje się wam to samo. Czyli jak ktoś do was mówi bardzo skomplikowane zdanie w języku angielskim, aktor do aktorki, to co się dzieje? Wy potem przychodzicie mi i opowiadacie, co on do niej powiedział, że on już nie chce z nią być, już nie kocha, bo ona ma czerwone włosy, nie zielone, a w ogóle miała mieć różowe i to jest nie tak, jak powinno być. Wypowiedz to po angielsku, ale ja nie umiem. Ale wszystko jesteście w stanie mi opowiedzieć po polsku.
Powiedzieć po polsku.
Potem chodzicie i mówicie, bo ja z kontekstu to rozumiem. Ale ja mówię tak, można, to co metoda skandynawska ostrzega was przed czym, to jest to, że można sto lat siedzieć jako dorosły, bo dzieci mają inne zasady mózgowe, tak? Jako dorosły można trzydzieści lat siedzieć przed telewizorem i słuchać, się osłuchiwać i nadal jak nic nie powiesz, bo to musi przejść przez usta.
Słuchać czegoś w innym języku, nic nie powiesz.
I metoda skandynawska dba o to, żeby przeszło przez usta to, czego macie się nauczyć. Dlatego polecam. No i tak to jest bycie bilingualnym, jak widać.
No, można się troszkę zaskoczyć, krótko mówiąc.
<laughs> Tak, ja byłam bardzo zdziwiona. Dziękujemy Wam bardzo za wszystko.
Dzięki bardzo, tak.
Miłego dnia. Dziękujemy Danielowi.
To tyle na dziś. Trzymajcie się, na razie.
Wszystkiego dobrego. Pa!
Pa.